Dobra, trzeba coś tego Minecrafta pograć w końcu. Tu wchodzę na mój stary świat. Ale jest nowy, no. Tutaj od razu obok wioski się respię. Dobra, idę coś podpierdolić. O, to podpierdolę, zajebiste. Kurwa, nie da się tego łapką rozumieć, ale gówno, nie? Zrobiłem kurwa farmę. Dobra, idę wpierdalam te marchewki, ziemniaki jebane. No i to kurwa w kompoście jebana szmato. Idę tutaj, to skrzynka, dwa chleby i mapa, zajebiście, nie? Dobra, wychodzimy stąd, tego pierdolnika jebanego. Idę tutaj, co to kurwa jest za nowy domek? Ja pierdolę, ale pojebane. Dobra, wchodzę tu, co, co, tu sam w tabliczkach? O co tu chodzi? Komnata tajemnic. Dobra, wchodzę tam. No, tu nic nie ma, ale gówno. Co to jest jakiś nowy domek? W wiosce? Nie rozumiem tego. O, dzień dobry. Nie przeszkadzam, do widzenia. Dobra, drabinka w dół. Schodzę. O, różowe ściany, dobrze się zapowiada. O kurwa, ale chujowa ściana. Ja pierdolę, dwa łóżka. Rura do tańców? Osadnik Minecraft Villager. Ja pierdolę. Wskakuję do lawy, pierdolę tego Minecrafta. Nigdy więcej nie gram w to jebane gówno.